Inny film z innym operatorem, kandydatem na operatora. Będzie pokazywał obsługę żurawia, przepraszam, podestu roboczego zasilanego z sieci elektrycznej. Zadaniem jego jest wyniesienie podestu roboczego na maksymalną wysokość, jaka jest możliwa tym podestem i wykonanie obrotu w prawo, w lewo. Praca podestem roboczym, tak jak w poprzednim filmie opowiadałem, możliwa jest przy sprzyjających warunkach pogodowych, a więc sucho, najlepiej słonecznie, bezwietrznie. Maksymalna prędkość wiatru do 10 metrów na sekundę, co odpowiada 45 km na godzinę. I no, wszelkie opady atmosferyczne typu śnieg, deszcz też w wielu przypadkach producenci ograniczają możliwość pracy swoimi urządzeniami. Podest roboczy jest urządzeniem służącym wyłącznie do przemieszczania osób z narzędziami lub podręcznymi materiałami. W każdym razie nie może być tym podestem transportowany żaden ciężki i duży ładunek. Operator teraz wykonuje wszystkie czynności sterownicze z kasety umiejscowionej w podeście roboczym. No i teraz będzie składał go do pozycji transportowej. Sztuka polega na tym, aby zielony trzpień przy siłowniku trafił w gniazdo. Tak jak teraz. Rozłączamy, rozpinamy pas i wychodzimy zawsze twarzą zwróceni do maszyny, tak jak to teraz kolega pokazał. Dziękuję bardzo za pokaz.